Witam Was bardzo jesiennie. Zaczęła się już prawdziwa jesień, ale ja mam na dzisiaj w planach sadzenie czosnków ozdobnych, bo to wyjątkowo efektowne rośliny, kwitnące w czerwcu. Od jak dawna macie w swoich ogrodach czosnki ozdobne? Bo ja dopiero od roku, ale dzisiaj będę dosadzała kolejnych 50 sztuk. W tym odcinku opowiem Wam, jak ja to robię, bo jest kilka rzeczy, o których warto pamiętać, by w nowym sezonie były cudownym wypełnieniem kolorowych rabat. Więc jeśli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam do oglądania tego odcinka. Czosnki ozdobne występują w wielu odmianach. Nadają się do każdego ogrodu, bo to rośliny niewymagające. Najpiękniej jednak wyglądają posadzone w dużych grupach. A że osiągają różne wysokości, to warto z nimi eksperymentować i sadzić w kolorowych kompozycjach z bylinami czy też trawami ozdobnymi. Posadzę je w środku dużej rabaty z różami okrywowymi. Najlepiej w miejscu sadzenia przekopać ziemię, dając nieco obornika granulowanego. Czosnki będą miały piękne i duże kwiatostany, a jeśli zapomnicie o tym, to mogą nie urosnąć zbyt wysokie. Lubią stanowiska słoneczne, przewiewne i ciepłe, a na rabatach najpiękniej wyglądają wtedy, kiedy są posadzone w niejednakowych odstępach. A w zasadzie zanim je posadzimy, można je po prostu rozrzucić i dopiero sadzić tak, jak się same ułożyły, co będzie wyglądało bardzo naturalistycznie. Sadzimy je na głębokość trzykrotności ich wysokości, ale u czosnków jest tak, że najpierw pokazują się długie zielone liście, a dopiero później wysokie łodygi, więc warto je posadzić nieco głębiej, by te pędy wyrastające z cebuli były bardziej stabilne.
Sadzę je na głębokość około 16-20 cm. Ponieważ ziemia jest wystarczająco mokra, to nie będę ich podlewać. Wkładając cebulę do dołka, umieszczam je pod niewielkim kątem, by woda nie dostała się do środka cebuli. Na opakowaniach, w których najczęściej kupujemy rośliny cebulowe, jest zwykle informacja o terminie sadzenia, który kończy się w październiku. Jednak w tym roku jesień naprawdę była ciepła, więc ja wykorzystałam zmianę klimatu i sadzę je dopiero teraz. Choć sądzę, że te cebule i tak spokojnie zdążą się ukorzenić i wiosną pięknie zakwitnąć. Bo przypominam sobie, że w ubiegłym roku rośliny cebulowe sadziłam w grudniu. Ukorzeniły się i kwitły bardzo ładnie wiosną. Na jednym miejscu cząstki mogą rosnąć nawet przez wiele lat, więc nie wykopywałam tych posadzonych wcześniej. Ponieważ nie lubią ich nornice, to jestem zupełnie spokojna o wszystkie moje posadzone cebule. Choć jak pamiętacie, miałam w ogrodzie ogromną ilość nornic, których pozbyłam się przy pomocy środka, który nazywa się Kretomax. W ciągu 3 dni od zastosowania zadziałał i odtąd nie mam ani nornic, ani kretów, więc go serdecznie polecam. O tym, by te 40 czosnków w odmianie fioletowa sensacja wyglądało pięknie w nowym sezonie, zdecydowałam już pod koniec października. I właśnie wtedy przeniosłam wszystkie moje róże wielkokwiatowe z tej dużej rabaty na nowe miejsca, bo jesień to czas najlepszy wprowadzenia zmian w ogrodzie. Duża wilgoć jesienna gwarantuje, że rośliny w nowych miejscach ukorzeniają się bez problemu. Tutaj obok żurawek i traw ozdobnych od razu wyglądały przepięknie, więc już nie mogę się doczekać nowego sezonu, kiedy to rozrosną się, zagęszczą i zakwitną. Kolejnych nowych 10 czosnków w odmianie Mount Everest, kwitnących tym razem na biało, posadzę na tej rabacie z białymi i niebieskimi ostróżkami, ponieważ zrobiło się tutaj sporo wolnego miejsca. A jest tutaj słonecznie, ciepło i przewiewnie, więc czosnki będą się tutaj czuły doskonale. Przed sadzeniem roślin w moim ogrodzie zasilam rabaty głównie obornikiem granulowanym. Najczęściej jest on bydlęcy, ale każdy się do tego nadaje, bo jest prosty w użyciu, łatwo dostępny i mogę go wykorzystać wtedy, kiedy ja potrzebuję. Własny natomiast kompost dopiero się tworzy i robię go tak, jak opowiadam na filmiku, który jest już na moim kanale. Link znajdziecie pod tym odcinkiem. Zapraszam Was do oglądania, bo sposób robienia kompostu ma znaczenie.
Przy kupowaniu cebul lub też przed sadzeniem cebul warto zwrócić uwagę na to, czy cebule są twarde i czy nie ma na nich pleśni. Jeśli jednak zauważyliście coś niepokojącego, to trzeba je zanurzyć w środku grzybobójczym lub też w roztworze, który można zrobić samemu. W skład takiego roztworu wchodzi szklanka wody, jedna łyżeczka sody oczyszczonej i jedna łyżeczka octu jabłkowego. Po zanurzeniu w takim roztworze cebula, kiedy wyschnie, jest gotowa do posadzenia w nowym miejscu. Cebule czosnków ozdobnych mają różne wielkości, w zależności od odmiany, ale kiedy mają dużo składników odżywczych, to kwiatostany w porze kwitnienia są okazałe i cudownie wyglądają. Warto też takie nowo posadzone rośliny oznaczyć na znacznikach, co ja praktykuję od jakiegoś czasu, bo szczególnie wiosną zdarzało mi się nieraz zniszczyć jakąś roślinę, bo zapomniałam, co tu już posadziłam i co teraz wschodzi. A zdarza się to chyba każdemu ogrodnikowi. Każdy fragment mojego ogrodu jest już dokładnie zagospodarowany, ale mogę jeszcze kilka rabat nieco powiększyć, by zrobić na nich nowe kompozycje. I właśnie ta środkowa rabata będzie powiększana nieco, bo mam tutaj w planach dosadzeniu fajnych kilku roślin. Ale to dopiero wiosną. Natomiast teraz cieszę się, że będą tutaj te białe czosnki pięknie wyglądały. Jeśli jesteście ciekawi, jakie mam kolejne plany w ogrodzie, to zapraszam Was do oglądania następnych odcinków. A za dziś dziękuję. Dziękuję też za wszystkie subskrypcje, komentarze i łapki w górze. Miłego dnia. Cześć!